I vlog. Zaczynamy naszego vloga. Pielgrzymka 10 dni. Pozdrawiamy z Białej. Już wyruszyliśmy.
Dobra, to zaczynamy vloga pielgrzymki.
Z
Wyruszyłyśmy koło 17 coś? 10? Mamy na mapie 35 minut jeszcze drogi. Ogólnie to tak, czyli ogólnie to ledwo się mieścimy. To jest ze mną mój plecak. To są nasze śpiwory i karimaty, a w bagażniku też to wszystko siedzi i namiot, i plecaki. Ale się zmieściłyśmy.
No. To będzie na YouTubie Ruczaju, wiesz?
Dzień trzeci pielgrzymki. Właśnie wyruszyliśmy z Sandomierza. Zaraz docieramy do pierwszego kampa pod Jasną Górą. Musimy się zaklimatyzować trochę. Tutaj o, taki skład idzie. Potężny.
Jest szerpa, jest oksygen, jest git.
Jasna Góra, no oksygen, no szerpa. Za 2 miesiące będziemy.
Tutaj jest Leną, meldujemy się już pod Dęblinem.
Vlog, vlog, siemano, siemano, dzień dobry. Hello and welcome.
Wychodzimy z pierwszego postoju.
Ani przez księdza biskupa Henryka, który...
Tutaj co robicie? Pięknie, pięknie. Dobrze ci idzie.
W 13 roku. 13. Nie ma nikogo.
A w Podlaska, najlepsza szkoła. Wstaliśmy właśnie. Outfit, tak. Właśnie ruszyliśmy.
Na postoju, a Kasia tak się nudzi, że aż... No, za chwilę pokażę. Taka wypoczęta Katarzyna.
Mamy arbuza, proszę pokazać naszego arbuza. Arbuz, a drugi taki Żelek.
żelek.
Nie robimy tak, bo wtedy nie wiadomo, czy jest czerwone, czy zielone światło.
Ogólnie jesteśmy teraz w Zwoleniu i takie miłe panie są właśnie tutaj w jakimś takim muzeum. W jakimś muzeum? Nie, a muzeum. Co powiecie?
Czuwaj.
Czuwaj.
Jest bardzo dzień pielgrzymki, jesteśmy
w Ciepielowie.
Ciepielowie.
Tam jest taki wielki hełm.
Tam jest wielki.
Jest dobrze, dobrze się idzie.
Dobrze się idzie. Oprócz 3 odcinków na lewej pięcie jest dobrze.
Mega jackpot, big win!
Dzień trzeci! No Sherpa, no oxygen, Jasna Góra Base Camp, 20 km zostało.
Atak szczytowy przypuszczamy z Mirowa
8 km.
14 lipca.
Sierpnia.
Sierpnia.
And remember, life is beautiful!
Tutaj tak, gotujemy makaron na pesto, zaczyna makaron z pesto.
A macie już jest ugotowany, więc możemy troszeczkę nakładać.
Mamy od druha pesto. I robimy teraz sobie kolację przed apelem. To jest
10 out of 10.
Nie, mega dobra.
Kolejny piękny moment, mamy Mountain Dew. Kamila, co powiesz?
Daj mi gitarę.
Się wjeżdża.
Kacper, co dodasz?
Daj gitarę.
To dodam.
Szymon Kurzeja, co tam u ciebie? Umierasz?
No nie, no tak.
Możecie pomachać. Zmęczeni umieramy na postoju.
Ja nie jestem zmęczony.
Szymon nie jest zmęczony. Ej, ja w sumie też nie.
Królewską tą beczkę. Mega królewska. Outfit. Check.
Taką naszą tradycją jest, że konferencjonista głosi.
Statek, myślę. Popłynę w rejs. Pyta kapitana.
Bardzo ucieszona, nie?
Ma miejsce w plecaku, nie ma wody.
Kamila tutaj kieruje ruchem dzielnie. Nie, do vloga, na YouTube'a, do Ruczaju. No. I idziemy. Jak się czujesz? Wielka góra.
Gdzie jesteś? Co robimy?
Teraz gramy krajka, generalnie jesteśmy na pielgrzymce i teraz zaraz się będzie Ruczaj prezentował. Zróbcie szum.
Który?
Zróbcie szum. Co mówisz?
Wyciągamy chustę. Który jest dzisiaj dzień pielgrzymki?
Piąty.
Piąty dzień. I gdzie dzisiaj idziemy?
Do Kostomo, to już ostatni etap. Jest jazda, jest jazda.
Ostatni etap dzisiejszego dnia, tak. Powiedz, co teraz będziemy robić.
Teraz?
Tu jest niby postój, ale co my robimy?
My idziemy dalej, my się nie zatrzymujemy.
A właściwie zatrzymujemy się zostawić jeden element naszego...
No, jeden plecak, ale...
Tak, tak. I lecimy dalej.
Komu szkodzi?
Jak morale, Adam?
A klasa. Morale, klasa. W sensie, no, nogi bolą, no wiadomo, pielgrzymka.
Nie widać.
No bolą, bolą. No ale...
Wyglądają na wypoczęte. Ale naprawdę ty masz wysoką morale, jesteś tak pocieszny.
Pomijamy, pomijamy ich. Tutaj już piąty dzień.
Natomiast można być ubogim niekoniecznie wtedy tylko, kiedy nam brakuje pieniędzy.
Piąty dzień i tutaj robimy, mamy no.
Można być ubogim ze względu na to, że nie doświadcza się na przykład miłości od drugiego człowieka.
Co? Siódmy dzień?
To też jest ubóstwo.
A, siódmy wianek.
Można być ubogim, ponieważ ludzie poświęcają nam mało czasu.
Piąty dzień, siódmy wianek. Mamy konferencję właśnie.
Można
Co się dzieje? No w tym momencie przyjechali do nas harcerze i harcerki z Siedlec, którzy przywieźli nam wałówek i przywieźli nam kolację, jedzenie. I no cóż, no jest.
Pomachajcie!
Jestem piąty raz na pielgrzymce i pierwszy raz widzę coś takiego. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Masaż.
Jestem następna w kolejce. Ja już sobie zajęłam kolejkę dawno temu. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Zaraz będziemy śpiewać.
Wow.
Na kolację dzisiaj na pielgrzymce krewetki. To będzie na vlog Ruczaju. Ej, szczerze, mega mocne. Kochani, pierwszy deszcz na pielgrzymce. Kropi tylko, ale...
Miejcie przygotowane
Jest super, trochę nas
Dwie,
intencje.
zlało,
tak.
Przypominam o intencji dnia dzisiejszego.
ale już jest gorąco.
Mam mokrą spódnicę trochę i buty, ale jest dobrze.
Modlimy się za kogo?
Jest super.
Zastanawiam się, czy grupa jest pod tym względem w szczególny sposób wyróżniona albo naznaczona.
Pozdrawiamy! Częstochowa już tuż za rogiem. Jeszcze 4 kampy przed nami.
4 kampy.
4. Kochani, widać już znak.
Na tym etapie czeka nas modlitwa Anioła Pańskiego o godzinie 12 w intencjach.
Częstochowa, Częstochowa. Jej, Częstochowa. Przyszliśmy już 2/3.
Całego serca jego wysławiamy i hej hop w górę, razem z górę, hej hop w górę i wiem,
że moje imię jest dla ciebie ważne. Wow, wow, wow! Panie, o Panie, nie po prostu jestem twoim skarbem. Wow, wow, wow! Panie!
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14. Dobra.
Dawaj, Lena! Dawaj, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. Dobrze ci idzie.
Teraz to nie będę grała.
Twoim skarbem, wow, wow, wow. Panie!
Krokodyl siedzi w bobry wygrzewają się na kłodzie.
zimnej wodzie, małe Szopracz robi wielkie pranie, kangury skaczą na śniadanie. A my całym sercem piękna gramy jego wysławiamy.
i z całego serca
Hej ho w górę, razem z kangurem, hej ho w górę!
Wiem,
że moje imię jest dla ciebie ważne. Wow, wow, wow. Panie!
Aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój, w tańcu i w róży.
Nie wymieszać. To nie powinno być.
No byśmy od razu nie znaleźli.
Ma ktoś kubek?
No ja mam kubek.
Ale drugi?
To zrobicie dwa razy kabum, będzie mnożnik się zrobi.
I tak nagle.
Kurde, ale on jest brudny. No Sherpa, no oxygen. Kaboom shake. Mirów, next.
Słuchajcie, to są te same posiłki sproszkowane.
Point is Mirów, to jest jedzenie astronautów.
To w ogóle, to ma wybuchnąć, czy o co chodzi?
A właśnie nie wiem, o to chodzi, że nie wiem.
Rusnański, Wiśniewski.
Ja to jest...
Dobra, dawaj, rób.
No rób, na co czekasz?
Dobra.
Dobrze mówił.
Macie jakąś łyżkę, żeby zamieszać?
Ja mam łyżkę.
To dawaj łyżkę.
Ja mam, ale jest po zupce chińskiej.
No daj elektrolity jeszcze do tego, będzie ten, jeszcze raz mnożnik razy dwa będzie.
Dobra, mam.
Ale czy to jest mielone?
Ale to będzie eksplozja.
O, to jest na przykład o smaku Rico. O.
Eksplozja.
To jest z jego esencją. Dlatego będę miał ekstra ten, no, pieprznięcie, tak.
Ekstra kup.
Na wymioty dobre.
W zielonej szafie, tak? Czy w różowej?
Dobra, lej druh, no. Lej.
Otwieramy mleko.
Mam nadzieję tylko, że mi to nie wybuchnie w rękach, jak to będę trzymał.
Jak mam to otworzyć?
Normalnie.
Albo Kasia nie pije.
Ja, sorry, ja piję mleko od krowy, a nie mleko z kartonu, więc nie wiem, jak się otwiera karton mleka.
A wiesz, jak się otwiera krowę?
Dobra. Czekaj, trzymaj jedną być Kaboom shake.
O, kaboom shake.
Ej, no i nie wybuchło.
Dobra, mieszaj, mieszaj.
To będzie takie okropne potem, Boże kochany.
Ale grudeczki się już fajnie zrobiły. Zobacz, to wygląda jak grzyk.
Jak ten, jak to się nazywa? Shreka.
<laughs> Maca, tak, maca. Maca! Ja raz robiłem maczę i też mi taka wyszła.
Cała ta moja macza?
Moja macza?
Moja macza? Ja nie byłem w mojej maczy. Bardzo dobra.
Ej, to wygląda jak ten kisiel ze Shreka.
Szczerze, to się chyba, to chyba nie.
Kabum. Dobra, liczę na to, że trzeba go po prostu wymieszać. Rico został zmiksowany i dodany tutaj. Dobra. Ja nie tracę nadziei, spes non confundit. Nie zawiedzie nas nadzieję.
Nie zawiedzie nas nadzieja.
Co wy robicie? Kabum shake!
Kabum. Za chwilę będziemy testować, ale wiecie co wygląda to
Przed kościołem?
Niebezpiecznie.
Czemu robicie kabum shake?
Kabum shake. A czemu nie?
Nie, no spes non confundit, to nie zawiedzie mnie.
Uwaga.
Nie chyba nie rozmiesza.
Nie płacą nam za reklamę, a mogliby.
Mogliby.
Spes non,
Ale nie otwieraj tego, bo to wybuchnie.
No może najpierw mleko, a potem ten, proszek.
spes non confundit.
Bo wtedy wiesz, się lepiej rozmiesza.
Nie zawiedzie nas nadzieja. No i
No, chyba nie rozmiesza.
Kasper, dodasz tam,
Miam!
dodasz tam jakiś zapalnik i
Czy to jest?
Musisz to wypić już.
No to będzie pyszne! To będzie pyszne!
No daj, pij już, pij już, bo to już nic się nie stanie. Już nie
Zapach, test. Zapachu zróbcie.
No ładne. Nie, pachnie jak mydło, mydło owocowe.
Jak takie jabłkowe jakieś coś.
Dobra.
Ja już się tak nie cieszę, wiesz?
Jak coś mam stopera.
Weź daj tego Kacpra.
O tutaj. Test, test.
Kabum shake! Grudki z mlekiem!
I dla widza, kabum!
Kabum! Rico kabum! Kabum!
Ej, boję się tego spróbować.
I już teraz nie ma odwrotu.
Ej, nie robi kabumów wcale.
Nie, ale to nie jest dobre.
Jeszcze nie robi.
Znaczy jest przepyszny, daje mi energię kabumu.
Nie, no nie ma tragedii.
Grudki z mlekiem.
Grudki z mlekiem!
Miam.
Taka pistacją leci tako dla mnie.
Idziemy do łącznika po Pepsi. Ile my mamy tego Pepsi? Jeszcze. Czekaj, tylko ja.
Jasne.
Co jest? Jak lody ekipy.
No, może bez kabum shake'a.
Ja sobie
Dobra, ja może bez kabum shake'a.
Właśnie dzień który? Siódmy. Jej. Jeszcze 3 dni i dzisiaj idziemy do Przyrowa, potem do Mirowa i Częstochowa. Michasia tutaj, Lena, jak tam się idzie?
Łączymy się z Jasną Górą.
Radio do nas przyszło, Zuzia arbuza.
Jej! Jej!
Jej!
W naszej ziemskiej pielgrzymce według Twoich przykazań. Panie nieba i ziemi,
Dobrze, ogólnie wychodzimy z Przerowa, która jest?
Jest godzina 4:32.
Jezu, jest taki dramat, ja się tak nie wyspałam.
Jeszcze poszliśmy wczoraj troszeczkę późno spać.
Laleczki.
Mamy prawo mieć wątpliwości. Możemy się zastanawiać.
Jezu, zawsze palucha wsadzę.
Dzięki temu nasze życie jaśniej kończy się na śmierci cielesnej.
16 kilometrów. No, cieszymy się, cieszymy się.
8.
Ekstra.
To chodziło o to i prosiłem o to, żeby Wincenty i żeby Maryja pobudziła wasze serca do tego, byście zapragnęli tutaj przyjść.
Pani Częstochowa piękna.
Idziemy na
Oni będą się potem z tego wstawać.
Aż tak to chyba nie.
Teraz.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Jakbym miał, to by to mnie zawsze.
No, czerwone wierchy. Podobno najlepszy zastęp w grani, tak? Tak się co powiesz? Bo ja vloga nagrywam, wiesz?
Fajna kosteczka taka
No, fajna, fajna. W ogóle
Chciałabym powiedzieć, że totalnie nie czuję tego, że przeszłam te ponad 300 km. Wczoraj z Mirowa zrobiłam sobie bieg na aklimatyzację. Przybiegłam tutaj, przybyłam, zobaczyłam.
Teraz
Myślę, że to było piękne.
to przed mszą nasze śniadanko. Na zdrowo dzisiaj. Z Biedronki. Z Biedronki, polecamy.
Światem zawładnie mgła, gdy wśród ciemności blask ogniska ujrzę, będzie to dobry znak. Nowych ludzi poznam, od nich się nauczę.
Dobrze, wracamy z Mirowa na Jasną Górę. Z rzeczami już. <laughs> Room tour.
Namiot, torba, namiot, torba, torba,
Tylko szybko, bo pamięci nie ma.
namiot, torba, Zuzia, Dawid, torba.
Dawid.
Torba, torba.
A tam.
Część jeszcze rzeczy odłożyliśmy do tira, a też mamy
A tam pielgrzymka za oknem. A my się wycwaniliśmy i autobusem sobie jedziemy.
To patrzcie, jak to wyglądało.
Tak.
To by było
No Sherpa?
No oxygen. Tak jak mówią, base camping był, wleciał, 297 stopni.
No Sherpa, no oxygen, no oksy, bo nie mogę znaleźć.
No i takie widoczki, proszę państwa, nie? To tak sobie oglądamy. Ale cię zmiotą rękę.
No jeszcze spoglądam na dziedziniec klasztora. No chyba ty czekasz tutaj mocno.
Tak, pyszny kebabik, już zjedliśmy go prawie, została sama bułka. Boże, co to za eksplozja smaków, naprawdę. Oh yeah, oh yeah.
Komu zabrałeś chustę?
Dzisiaj już wracamy. Jest godzina
Która jest godzina?
21:25. Wracamy do Białej.
Dokładnie tak.
Fajnie było. Fajnie było. Dobrze, nasz pociąg już jest.
Ale nie, no tak szczerze.
Nie, ulubione wspomnienie z pielgrzymki może tak.
Dobre wspomnienie? Konferencja księży, bardzo mi się fajnie słuchało.
A którego księdza najbardziej? Pewnie tego z Siedlec, tak myślałam. Druh.
Pielgrzymka 10 na 10, super osoby, polecam wszystkim młodym ludziom.
No to chyba fajnie tak tutaj. Mhm. A czegoś się nowego może dowiedziałeś o sobie?
Dobijemy do 45 osób.
Tak. Wiele, wiele ciekawych rzeczy.
Ale tym się nie podzielisz, tak? Dobrze, co pozostaje słodką tajemnicą.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
I oczywiście reklama wchodzi. Coś...
Lajkujcie profil.
Nie, nie. Ty zareklamuj swoją firmę.
A pierścienie, to jest zły kolor, ale pierścienie 5 zdrowasiek za sztukę. Zapraszam do sklepu.
A firma?
Antoni Cieszylewski.
A faktura w ile dni? 3 dni robocze.
Faktura w 3 dni, tak.
Mhm, prezentacja.
Pozdrawiam serdecznie.
Może z tej strony. Tak.
Dobijemy do 45.
Milena, kupiłabyś?
Oczywiście, że kupiłabym. Inny kolor, ale kupiłabym.
I chyba nawet... No.
Tylko musicie dostarczyć parakord.
Przekręciło mi się.
Mm.
A ja chciałam powiedzieć jeszcze to, że musimy dobić do 45 osób w przyszłym roku.
No. Zdecydowanie. Także wbijajcie. A w ogóle jeszcze na profil, uwaga, reklama. Instagrama.
A, wbijajcie na Instagrama, to była Podlaska Podłoga Szara.
Podlaska. Lajkujcie, subskrybujcie.
On już istnieje?
Tak!
Tak?
No.
Tam trzeba zajrzeć, trzeba zajrzeć.
No, trzeba zajrzeć. Coś powiecie do vloga.
Hi!
Najlepsze wspomnienie z pielgrzymki.
O, mi się bardzo podobały konferencje i robienie chlebów też. Dziewczyny pomagały bardzo. To jeszcze bardzo fajne.
A czyja konferencja była najfajniejsza?
Uj, teraz to ciężko stwierdzić, ale
Księdza Radka pewnie.
możliwe. No, bardzo fajnie się słuchało wszystkich księży. Co jeszcze? Apele też były bardzo fajne i to, jak mamy rytuał na zakończenie tego dnia, to tak buduje wspólnotę.
Mhm. Lila.
To mi się podobało, nie wiem, jak spędzaliśmy czas razem przez całą pielgrzymkę, ale bez chodzenia, minus chodzenie.
Mm.
Chodzenie nie było fajne, ale wszystko inne było fajne.
Wczorajsza msza była, dzisiejsza msza była mega fajna.
No, nie wiem, bo nie byłam.
No razem.
A, że w nocy, tak.
No to, no fajnie było razem.
No to dzisiaj, tak.
We dwójkę być, no fajnie, fajnie. O, jeszcze nasi ulubieni druhowie. Powiecie coś do vloga?
A co chcecie usłyszeć?
Właśnie.
Najlepsze wspomnienie z pielgrzymki.
A.
Najlepsze wspomnienie z pielgrzymki.
Tak.
Pójście do Kolumbii Bialskiej i porozmawianie z księdzem Markiem.
Pozdrawiam.
Super pielgrzymka, naprawdę. Świetne wspomnienia.
A najlepsze wspomnienie?
Ojej, <laughs> musiałam się zastanowić. Czekaj, czekaj.
Ty się zastanawiaj, a jeszcze zapytam Zosię.
Dobra.
Zosia, najlepsze pielgrzymkowe wspomnienie.
Najlepsze pielgrzymkowe wspomnienie to chyba wczoraj jak...
O, fajna tapeta.
Czekajcie, bo mi się ten...
Dobra.
No,
Masz swojego na tapecie.
tak, mam. No, ale najlepsze pielgrzymkowe wspomnienie to chyba... Nie wiem, wczoraj było fajnie, jak poszliśmy sobie, jak próbowałam się umyć i o tyle, abym się w fontannie myła. <laughs> Nie, żartuję. No, ale dzisiaj był mega fajny dzień. Serio.
A z pielgrzymki tak stricte?
Tak stricte.
Jakiś najlepszy dzień?
Najlepszy dzień? Kurczę, nie wiem. Nie wiem, szczerze.
Trudno wybrać.
Trudno wybrać, ale wszystkie były super.
Bardzo fajnie było wczoraj. Też właśnie jak...
Kiedy już pielgrzymka się skończyła?
Znaczy nie, fajnie było, bo na pielgrzymce.
Mhm.
Jak szliśmy już na Jasną Górę, to była taka ekscytacja.
O, no.
Było tak ciemno, fajnie. Jeszcze dzień wcześniej też szliśmy tak wcześnie i było super.
Mhm.
Bo mimo, że wstaliśmy o tej trzeciej czy coś, to jednak był taki klimat fajny. I nie było tak gorąco, tylko to było fajnie, idealnie po prostu.
Mhm.
Było mega ładna pogoda. A ten ostatni dzień to jeszcze, jak szliśmy już na samą Jasną Górę, to był naprawdę super. No i właśnie potem, jak chodziliśmy tam ogólnie, na przykład na plac zabaw, jak poszliśmy, jak nas <laughs> Szymon wrzucił do fontanny.
Mhm. Pozdrawiamy Szymona, który żyje.
Tak, oczywiście. No, więc było mega super.
No, mi się mega podobało, jak to nie pamiętam, gdzie to było dokładnie, ale bardzo było fajnie przyjść do dziewczyn do namiotu na ploty i
O.
O, no, było.
jedliśmy kanapki z pire z indyka, mega dobre były.
Co?
No, takie luksusy.
Brzmi niedobrze.
Wyglądało jak kocia karma.
Pire z indyka. Możecie dostać w Biedronce.
Okej. Lena, coś ci się przypomniało?
No tak, ale też może nie tak totalnie z pielgrzymki, ale jak był ten dzień taki wolny, w sensie kiedy już był w dniu rozwiązania grupy, to jak mieliśmy tyle czasu wolnego, to wszędzie byliśmy, chodziliśmy, no wczoraj.
Wczoraj.
I po prostu było super jakby.
Może tak lepiej nagrywać? Czyli polecasz. Idziesz za rok?
Polecam, tak. Idę, idziemy.
Idziemy i zapraszamy kolejną osobę, tak?
I na co mają wpadać?
Różyczki.
Na Instagrama.
Różyczki, wbijajcie gifty.
A.
Podlaska.
A jest taki Instagram?
Podłoga.
A, czekaj, ja sobie obserwuję.
Teraz tutorial, jak to zrobić.
O. Robimy, proszę bardzo, tak. Proszę was bardzo, myk, myk. Jak to się nazywało?
Podlaska.
Podlaska.
Podłoga. O, jest już, jest, jest, jest.
Oh yeah. Obserwuj.
No i to jest prawilny. Nie, nie, to wychodzimy stąd.
Program z lotu.
O, tutaj jeszcze.
Służyć Bogu, Polsce i bliźnim. Ekstra. Fiu, fiu, fiu.
A już mi przyszło powiadomienie.
Fiu, fiu, fiu.
Mam już cię.
No, Liliana do Terespola jedzie. <laughs> Pa, pa, pa. Jesteśmy w Białej Podlaskiej.